Czy ja wybrałem historię z tego powodu, że nie dostałem się na prawo?
Mhm.
Znaczy, historia zawsze była, była moją pasją. Zawsze się, się interesowałem historią. Yy, bo też widziałem pewne procesy historyczne, które może dla niektórych się zakończyły, a jednak dalej wpływają na, na nasze życie codzienne we współczesności.
Jesteś studentem piątego roku, więc powiedz nam, czego się nauczymy na historii.
Historia, yy, jako właśnie kierunek, myślę, że daje, daje naprawdę szeroką wiedzę na, na wszystkie aspekty naszego życia codziennego. Dowiadujemy się nie tylko o kwestiach tej historii wojen i hist- historii konfliktów zbrojnych, historii tej politycznej jakby dyplomacji, ale dowiadujemy się wiele o kulturze, o religii, o, o tym, jak wyglądały właśnie stosunki społeczne, jak one się zmieniały, jak, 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 jak społeczeństwo funkcjonowało w poszczególnych epokach i jaki na, na wpływ społeczeństwa, na funkcjonowanie społeczeństwa miały właśnie, powiedzmy, historia idei i rozwój pewnych myśli filozoficznych. Więc historia naprawdę, człowiek po historii wychodzi z szeroką wiedzą na temat świata, nie tylko yy, na temat właśnie tej historii, ale potrafi, potrafi też yy, właściwie interpretować pewne fakty historyczne, yy, widzi właśnie te, te procesy historyczne, które yy, wpływają na nasze życie codzienne.
Mhm. A powiedz mi, kto może studiować tak naprawdę historię? Dla kogo są e, studia na kierunku historia?
Myślę, że jednak dla pasjonatów i tego, to, tego doświadczyłem podczas studiowania historii, że, że ludzie, którzy przyszli na historię tylko po to, żeby, żeby zdobyć właśnie tytuł yy, tytuł tych studiów wyższych, to, to odpadali po jakimś czasie, a zostawali ci, którzy, którzy byli tą historią zainteresowani.
Jednak. Mhm. Ciężko jest się dostać na historię? Jak to było u Ciebie? Jak to wyglądało?
Znaczy, dla mnie nie było ciężko, bo pisałem maturę z historii rozszerzonej. Tam nie pamiętam, jaki miałem wynik, naprawdę. Ale
Czyli konkurs świadectw i matura.
tak, tak, wtedy konkurs świadectw i tak to też dzisiaj się odbywa. Z tym, że y, jakby Instytut Historyczny i cały Wydział Nauk Historycznych i Pedagogicznych stara się wyjść y, w kierunku studenta i, i pojawiają się... Kiedyś jak ja przychodziłem na historię, to mieliśmy do wyboru cztery specjalizacje. Mieliśmy do wyboru właśnie regionalistykę, to była wtedy, to była nowa specjalizacja.
Była regionalistyka, archiwistyka, dokumentalistyka i amerykanistyka. Dzisiaj amerykanistyka znikła, a po, u nas na historii pojawiły się nowe takie kierunki jak historia w przestrzeni publicznej, czy, czy historia, yy, mi, znaczy militarioznawstwo. I tu już, tu już bardziej yy, właśnie historia.
Mhm. A ty co wybrałeś?
Ja wtedy wybrałem regionalistykę i, i, i archiwistykę za namową kolegi.
Mhm. A to kiedy wybieramy specjalizację?
Już na pierwszym roku.
Na pierwszym roku.
Tak, już na pierwszym roku wybieramy specjalizację, potem ewentualnie na, potem ewentualnie możemy to, to zmienić, jeżeli, jeżeli okaże się, że, że nie do końca nam to pasuje.
Mhm. Mhm. A w jakim systemie studiujemy historię? To jest y, jednolity czy boloński system?
System boloński, tak, system boloński.
Mhm.
Najpierw są studia licencjackie, potem studia magisterskie.
Powiedz mi, studiując historię, czy też, e, też, czy w ogóle idzie się na jakieś praktyki staże? Czy tutaj akurat nas to omija?
Tak, na historii są, są praktyki. Yy, na przykład jeżeli chodzi o specjalizację archi-, archiwistykę, to tam yy, najpierw mamy praktyki w Muzeum Państwowym, później z kolei mamy praktyki w, yy, znaczy nie w muzeum, przepraszam, w Archiwum Państwowym, a później z kolei, ale możemy też mieć, a to zaraz.
Mhm. Mhm.
Yy, mamy praktyki w Archiwum Państwowym, yy, a później mamy praktyki w Archiwum Zakładowym.
Mhm.
I w Archiwum Zakładowym na przykład ja odbywałem praktyki w, w Archiwum Zakładowym Uniwersytetu Przyrodniczego. Z kolei na, na przykład na dokumentalistyce to chyba właśnie, ja nie, nie wiem, bo nie studiowałem na tej specjalizacji, ale tutaj możemy chyba wybrać właśnie jakieś muzeum bądź jakieś instytucje kultury yy, związane, yy, związane z architekturą, ze sztuką, bo, bo ta dokumentalistyka jest mocno związana yy, z tymi, yy, z tymi kierunkami też studiów, czyli z historią sztuki, z historią architektury, ogólnie z architekturą i ze sztuką.
Mhm.
A na regionalistyce, no to tu już jest, tu, tu jest duży problem, bo, bo pamiętam, jak ja kończyłem tą specjalizację rok temu, to yy, nasz, yy, czy nie wiem, to chyba prowadzący yy, do, doszedł, dotarł do karty regionalistów, która została yy, na, napisana jakieś dwa bądź trzy lata temu. I, i jakby chyba teraz na, na, na tej, na tej specjalizacji, na tej specjalizacji próbują iść, iść tym torem, tym tokiem y, y, z karty regionalistów, czyli, czyli według tych postulatów tam zawartych teraz się bardziej chyba próbuje studiować tą, tą regionalistykę. Czy regionalistyka to jest y, o tyle dobra, że, że jej nie, to, nie, to niesprecyzowanie Pozwala nam odbywać praktyki w wielu instytucjach, ale w wielu instytucjach takich na przykład jak Urzędy Miasta czy Urząd Marszałkowski. I tutaj zdobywamy wiedzę, przede wszystkim wiedzę na temat ochrony dziedzictwa kulturowego i, i jakby też promocji ty, tego dziedzictwa. A z drugiej strony zdobywamy też cenną wiedzę na temat pozyskiwania środków unijnych dla, dla ratowania właśnie tego dziedzictwa.
Mhm. Ale powiedz mi też, gdzie można po historii pracować?
No w archiwum, w, yy, w archiwum w I P N, bo ja też nie powiedziałem o tym, że, że wielu, ja, ja akurat wybrałem tą, tą drogę na archiwistyce, że, że po kolei yy, kolejne jakby, yy, kolejne stopnie yy, archiwum państwowego bądź zakładowego, ale yy, można też odbyć yy, praktyki w Instytucie Pamięci Narodowej.
Mhm. Ale też słyszymy często są... Mhm. Mhm. Ale spotykamy się też w urzędach z takim stanowiskiem jak konserwator zabytków. To ludzie po, po historii, ludzie tam.
Konserwator zabytków po dokumentalistyce najczęściej, tak. To, to, to specjalizacja dokumentalistyka.
Mhm. To może pomówmy o przedmiotach, jakie są na historii. Powiesz nam pokrótce coś tam o nich, okej?
Okej.
<laughs> E, nauki pomocnicze historii.
To jest bardzo ciekawy przedmiot, na którym poznajemy właśnie po kolei te, te wszystkie nauki pomocnicze historii, takie jak na przykład jak genealogia, heraldyka, sfragistyka. Niezbyt wiele mówią, widzę te nazwy.
Nic mi to nie mówi.
Na przykład sfragistyka to jest nauka o pieczęciach.
<laughs>
I tam się dowiadujemy, jak właściwie odczytywać inskrypcje, czyli te napisy na pieczęciach, ale też ten, yy, ten obraz, który jest tam zawarty.
Aha. Mhm.
Co on nam pokazuje, bo on jest zazwyczaj mocno symboliczny.
Faktycznie trzeba być fanatykiem historii. E, <laughs> mam coś takiego jak wademekum, o co chodzi?
Hmm, a vademecum to, to jest y, po prostu... Y, tutaj poznajemy y, warsztat historyka. Ja, y, no, uczymy się, jak robić przypisy, jak, jak, jak właściwie tworzyć notki bibliograficzne, jak, jak powinna wyglądać praca magisterska albo licencjacka. Takiej, takiej typowo yy, teoretycznej wiedzy, którą później wykorzystujemy w praktyce przy, przy pisaniu właśnie jakichś artykułów, jeżeli ktoś jest takim zapalonym historykiem, bądź po prostu jak napisać właściwie, dowiadujemy się tam, jak po prostu właściwie napisać pracę magisterską bądź licencjacką.
Mhm. Też mam coś takiego wpisane jak historia starożytności i potem kolejne te jakby ery, można to tak nazwać.
Tak, tak. Po kolei programowo przechodzimy przez wszystkie epoki.
Mhm.
Tak to w skrócie wygląda i chyba nie za bardzo, niezbyt, niezbyt warto się rozwijać nad tym.
Mhm.
Po kolei to jest...
Ale na historii mamy też filozofię.
Tak, w ogóle historia jest takim kierunkiem, gdzie, gdzie nie tylko filozofię, nie tylko mamy filozofię, nie tylko poznajemy właśnie po kolei tych filozofów i, i, i ich traktaty filozoficzne, ale też y, mam na przykład y, historię idei, coś takiego, tak.
A powiedz, jakich języków się uczymy na historii?
Y, Na historii na, na pierwszym roku uczymy się języka łacińskiego, bo, bo do, do praktycznie do końca osiemnastego wieku funkcjonuje język łaciński jako, no, jako to, tak jak dzisiaj, no, jako język kongresowy, język międzynarodowy, język dyplomacji.
Mhm.
Yy, no, dopiero u nas przecież zabory zniosły yy, to, że język łaciński był tym drugim obok polskiego yy, językiem właśnie dyplomacji, językiem urzędowym. No, oczywiście mamy też, jest przy, przy Uniwersytecie Wrocławskim działa studium języ-, nauki języków obcych i, i tam, tam wybieramy, który język nowożytny chcemy, chcemy się...
Jaki mamy do wyboru?
To zazwyczaj wybierają ludzie angielski bądź niemiecki, ale mamy jeszcze włoski, hiszpański, francuski.
Mhm.
To też zależy od tego, no, czy jakiego języka uczyliśmy się w szkole średniej.
Mhm. A powiedz mi, czy na historii są zajęcia praktyczne?
Zajęcia praktyczne bardziej mieliśmy na przykład w archiwach. Tam, tam trochę się uczyliśmy o tej kon-, konserwacji, a i też y, jakoś, y, jakoś potem próbowaliśmy to, to wykorzystać, ale
Mhm. Mhm.
chyba, chyba nie ma tak, nie zdoby, nie mamy takich jakichś praktycznych zajęć.
Ale wiesz co, zapomniałam się ciebie zapytać.
Chociaż jeżeli mówimy o historii nauczycielskiej, bo, bo też jest taki, taka specjalizacja, o której w sumie nie powiedziałem wcześniej, no to tam, tam na przykład mamy dużo zajęć praktycznych, na przykład emisja głosu. Uczymy się tego, jak właściwie, yy, jak właściwie wykorzystywać yy, głos i jakby te, znaczy, no i też uczymy się, jak, jak nie przeciążyć tych strun głosowych.
Mhm.
Co jeszcze? No to nie wiem, teraz mi w sumie nic nie przychodzi do głowy, co jeszcze takiego praktycznego.
Ale wiesz co, zapomniałam się ciebie tak na początku zapytać, jak e, zaczynałeś historię, ile było osób?
dwieście pięćdziesiąt.
E, licencjat skończyło?
Myślę, że około stu ponad.
A na magisterkę ile poszło?
No też około, mniej, mniej jak setka ludzi chyba poszło na studia magisterskie.
No i na piątym roku jest?
To zostało to osiemdziesiąt. Tylko że później to już na, na magisterce to, to jest bardzo mało zajęć.
Mhm. Ale powiedz, skąd ten dysonans się taki zrobił?
Już szczególnie.
Nie wiem, egzaminy były jakieś ciężkie?
Tak, tak, są bardzo ciężkie egzaminy.
Jak one wyglądają? Ustne, teoretyczne, pisemne?
Ustne, oczywiście ustne.
Wszystkie?
Czy z historii tylko starożytnej jest egzamin pisemny, to on też nie należy do najłatwiejszych. Trzeba tam się przygotować na, na dwie części tego egzaminu. Pierwszym, pierwszym są tak zwane ping-pongi, gdzie dostajemy trzydzieści haseł i musimy napisać o nich jak najwięcej informacji. Na przykład przykładowo Druga wojna macedońska i musimy napisać, w jakich latach się odbywała, kto w niej uczestniczył.
Mhm.
I oczywiście wszystko na ten temat wiemy. W drugim etapie dostajemy do napisania esej na jakiś tam podyktowany temat przez, przez wykładowców, przez tych, którzy sprawdzają później tę pracę.
Wspominasz jakiś egzamin ciężki? Bardzo.
Bardzo ciężko wspominam egzamin z, dwudziestego, z historii dwudziestego wieku.
dwudziesty wiek.
Tak.
Przecież nasze, nasze czasy tak naprawdę, no troszkę wstecz.
No właśnie. I wtedy już yy, dochodzimy do tej ery globalizacji świata i musimy posiadać informacje na temat na przykład Ghany w latach sześćdziesiątych, co tam się...
Um, powiedz mi, Wojtek, czy jest coś, co jeszcze warto by było dodać um, do naszej rozmowy dotyczącej kierunku historii, czy wyczerpaliśmy temat?
Myślę, że najważniejsze jest to, co powiedziałem na samym początku, że historia pozwala zdobyć naprawdę szeroką wiedzę i, i to jest, to jest najważniejsze, że tak, to jest ten plus, że wychodząc po historii, to yy, no, mamy wiedzę na temat całej historii świata i na temat, nie tylko właśnie na tematy te związane z polityką, ale na tematy społeczne.
To jest plus.
A jeżeli już mówimy o historii dwudziestego wieku, no to tam naprawdę pojawiają się wynalazki, poja- no, telewizja i inne media zaczynają pełnić też swoją rolę w tym biegu historycznych wydarzeń, więc historia jest naprawdę dobrym kierunkiem, który pozwala mieć taką teoretyczną wiedzę na temat świata, którą możemy wykorzystać w praktyce, rozmawiając z innymi ludźmi.
Mhm.
No i przede wszystkim, no ile mamy polityków po historii?
Jeżeli chodzi o historię, to też można napisać doktorat, prawda?
Tak, tak, tak.
Pracę i zostać doktorantem.
To ja, ja właśnie tak, taką drogę wybrałem.
Czyli jesteś fanatykiem historii.
No, jestem fanatykiem historii starożytnej, stąd też yy, nie interesuję się tylko tą samą historią starożytną, ale, ale też archeologią, filologią klasyczną właśnie, czy tymi językami, które będą mi potrzebne, czyli łaciną i greką.
Eee, czyli moje tak ostatnie pytanie jest retoryczne. Czy wybrałbyś ponownie ten kierunek i czy jesteś zadowolony?
Tak, wybrałbym. Wybrałbym bez wątpienia ponownie historię, z tym, że chyba wcześniej bym poszedł na filologię klasyczną.
Jednak.
Tak, wcześniej bym poszedł, bo, bo mógłbym już teraz studiować na studiach doktoranckich, a tak to dopiero po historii poszedłem na filologię klasyczną, żeby jednak zdobyć pewne umiejętności językowe, które pozwolą mi już później no, zajmować się tym tematem, który sobie wybiorę do opracowania.
To ja Ci życzę spełnienia pasji. Dziękuję.
Dziękuję.